Seria Prawda czy Fałsz powraca, ale to nie jedyny powrót. Godzina 20 na YouTubie, bądź koniecznie, bo dużo paczek się nazbierało i czas trafić jakiegoś totsika. I tak samo warto zostawić teraz łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem, aby być na bieżąco, bo obiecuję, że będzie warto. I dzisiejszy odcinek jak zawsze zaczniemy od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy to prawda, że istnieje jakiś piłkarz, który ma kartę World Cup Hero, a nigdy nie strzelił żadnej bramki na tym turnieju? I moi drodzy, jest to rzeczywiście prawda, takim piłkarzem jest Govou i co najlepsze, już nie chodzi o to, że nie strzelił on żadnej bramki na tym turnieju, ale nie miał także żadnej asysty, a pomimo tego występował na pozycji SPO, więc to trochę komicznie brzmi, jeżeli chodzi o kartę World Cup Hero, no bo jaki to bohater, jak tak naprawdę z niczego specjalnego się nie wyróżnił. I tutaj powiem wam, że przyszykowałem jeszcze jedną ciekawostkę, ponieważ na profilu tej karty jest napisane, że grał on w meczu i zaliczył asystę do Zidana i co najlepsze, jeżeli sobie odtworzycie ten mecz, w którym Govou niby tą asystę zaliczył, to tak naprawdę tą asystę miał piłkarz Sylwian Wiltord, więc jest to kolejny błąd ze strony EA Sports. Totalnie dali mu asystę, której nigdy na Mistrzostwach Świata nie miał, ponieważ jest to oczywisty błąd. Nie wiem, to co czasem robi ta firma, przychodzi absolutne... No nie wiem nawet jak to szczerze nazwać, bo już nie chodzi o to, że jest to tylko głupie, że jest zła stopka, bo jak dobrze wiemy, te informacje już nieraz były źle wpisywane, także do tego się przyzwyczailiśmy, ale moim zdaniem i tak Govou nie zasłużył na taką kartę. Czy to prawda, że istnieje jakiś piłkarz, który ma szybkość większą niż Mbappe, natomiast nie przekłada się to na jego statystykę pace'a? I to jest w ogóle jedna z ciekawostek, którą zobaczyłem u Footdonka i po prostu nie mogłem w to uwierzyć. Zobaczcie na kartę Svena Botmana. On w samej grze ma 58 pace'a, więc od razu z miejsca jest postrzegany jako najgorszy obrońca możliwy w tej grze. Natomiast jeżeli przyjrzymy się czysto jego statystykom, to jego szybkość wynosi 39,21 km na godzinę, także jest to jeden z najlepszych wyników na całym świecie i co najważniejsze, jest to szybszy czas niż Kyliana Mbappe. A jak możecie zwrócić uwagę, nie przekłada się to zbytnio na same statystyki, bo Mbappe w grze ma 97 pace'a, a Sven Botman jedyne 58. I zdaję sobie z tego sprawę, że i tak Kylian Mbappe powinien mieć więcej, bo tu też chodzi o ogólne umiejętności piłkarza. No to jednak faktu, że Botman nie ma przynajmniej 82-3 pace'a, moim zdaniem jest naprawdę słabą rzeczą, chociaż też stawiam, że oni po prostu patrzą zwyczajnie na rating, a to, że Sven Botman tak szybko potrafi zapierdzielać, dowiedzieli się właśnie z tej statystyki. Także nic na to nie poradzimy. Czy to prawda, że w jednym drafcie można trafić dwóch takich samych piłkarzy? I moi drodzy, jeżeli już kiedyś śledziliście tą serię, to zapewne wiedzieliście, że było to możliwe, Ale to jest oczywiście bug, który powinien zostać naprawiony i jak się okazuje, jest FIFA 23 i nadal możemy zobaczyć, że taki problem występuje. Tutaj mamy przykład chociażby Eusebio w dwóch wersjach i rzeczywiście jest to możliwe, żeby mieć dwóch takich samych zawodników, aczkolwiek z tego co wiem nie dało się takim draftem zagrać, jeżeli dwóch było właśnie w jednym składzie, także jest to oczywisty błąd ze strony EA, który no występuje co roku, także naprawdę, moi drodzy, mogłaby się troszeczkę firma pod tym względem bardziej postarać, bo jeżeli coś występuje co roku, no to troszeczkę słaby wynik. Czy to prawda, że zanim zaczął się w piątek event Totsów, już w czwartek można było je trafić w paczkach? I tak, moi drodzy, jest to problem, który wystąpił już w czwartek, a właściwie problem nie problem, bo część graczy była zadowolona, że już tego dnia trafiła Totsa, ale jest to jak najbardziej rzecz niedopuszczalna, ale jak możecie teraz się dowiedzieć, rzeczywiście miała miejsce. Ja o tym już informowałem w czwartek na swojej grupie. Jeżeli kogoś tam nie ma, serdecznie zachęcam. Link macie teraz w opisie Drafciarze Mexa, ponieważ jest tam bardzo dużo kontentu i macie oczywiście przecieki i liki i wszystko, co tylko możliwe wcześniej. Także w czwartek obiegła nas informacja, że rzeczywiście takie tocy są już do trafienia przedpremierowo. No i powiem wam tak, naprawdę sporo osób trafiło, w komentarzach wyświetlają się osoby, które właśnie nasi widzowie, moi widzowie, którzy wrzucali, że również takie karty już potrafiali, także gratulacje dla tych osób, którym się już udało to wcześniej zrobić. No i mam nadzieję, że w taki problem nie będzie występował w przyszłości, ale no to wiecie, trochę jak oszukiwanie samego siebie, bo i tak wiemy, że będzie pewnie. Czy to prawda, że kolejna karta ikony została już zlikowana? Dzisiaj jest jakiś dzień promowania mojej grupy, ale zobaczcie, bo również już wrzucałem wczoraj, byście wiedzieli przedpremierowo, że rzeczywiście w kodzie gry pojawiła się kolejna karta, która ma zostać ikoną bądź kartą hero, ale jeżeli chodzi o komentarze, to praktycznie wszyscy pisali, że Franck Ribery w 100% zasłużył na kartę ikony. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, możecie również napisać w komentarzu, czy Franck Ribery to bardziej karta ikony, czy karty hero. Moim zdaniem ikona, raczej Francuz na tą kartę zasłużył i dodatkowo wam powiem, że taka ikona może być naprawdę niezła, bo stawiam, że Franck Ribery będzie miał 5 gwiazdek sztuczek, dodatkowo on zawsze był niskim piłkarzem, więc pewnie agility będzie miał również na wysokim poziomie. Także myślę, że Ribery w przyszłej edycji gry może namieszać. Czy to prawda, że istnieje jakaś karta informa, która na swojej karcie ma czapkę? I może to pytanie brzmi totalnie głupio, ale myślę, że jest to bardzo fajna ciekawostka, bo jeżeli chodzi o ikony, to jest to jak najbardziej możliwe. Ostatnio taką kartę chociażby dostał Kenny Dalglish, co tutaj możecie zobaczyć, że bardzo fajną czapeczkę ma. Natomiast również z takich obvious to chociażby właśnie Lew Jaszyn, który również posiada kartę ikony i czapkę również ma. Pamiętam, jak ja go trafiłem swego czasu, także mogę to potwierdzić, tak samo jak chociażby Petr Čech, czy nie wiem, Luis Diaz ostatnio dostał kartę specjalną, gdzie również takową czapkę miał.
Ale jest, moi drodzy, tylko i wyłącznie jeden inform i bardzo mnie ciekawi, czy ktokolwiek z Was wie. W całej historii tylko jeden inform. Oczywiście nim jest karta, która jest w FIFA 23. Jest to jeden z najlepszych piłkarzy obecnego sezonu, mianowicie Victor Osimhen, czyli po prostu piłkarz Napoli. Jak możemy zobaczyć, również taką czapeczkę posiada. Czy to prawda, że w historii całej FIFA istniał jakiś piłkarz, który otrzymał kilka kart Toty, natomiast tylko i wyłącznie raz kartę Totsa? I jak sobie pomyślimy o dzisiejszych standardach, to brzmi to aż wręcz absurdalnie, bo jeżeli jakaś karta otrzymuje kartę drużyny roku, czyli to za największe zasługi, no to również jest praktycznie w 99% potwierdzone, że dostanie kartę drużyny sezonu. Praktycznie nigdy się nie dzieje taka sytuacja, żeby karta, która jest z Toty, nie dostała Totsa. Natomiast istnieje jeden piłkarz, który raz w życiu otrzymał Totsa, a miał kilka kart z Toty i tym piłkarzem, moi drodzy, jest legendarny gracz Barcelony Iniesta. Zresztą zobaczcie, tutaj jeszcze chociażby w FIFA 17 karta Toty, w FIFA 16 Toty, w 15 Toty, w 14 Toty, w 13 Toty i w 13 również ma kartę tu Totsa, więc jest to jedyna FIFA w całej historii, w której otrzymał kartę piłkarza sezonu. No i brzmi to naprawdę absurdalnie, że w tylu aż FIFach Iniesta był w drużynie roku, a nie był kartą drużyny Tots. No i przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy to prawda, że z FIFA 23 zostanie usunięty piłkarz? I powiem wam, że jest to oczywiście pokłosie ostatniej afery z Mane w roli głównej. Nie wiem, czy pamiętacie rok 2015 i FIFA 15. Wówczas były rozgrywane Mistrzostwa Świata, na których pewien piłkarz nie zachował się zbytnio w porządku. Oczywiście chodzi tutaj o pana Suareza i po prostu ugryzł podczas meczu Giorgio Chielliniego i w ten oto sposób został zawieszony w prawdziwej piłce przez FIFA. Ale jak się okazuje, nie tylko w prawdziwej piłce, ale również w FIFA 15, jak możemy zobaczyć, został usunięty z trybu kariery na okres 4 miesięcy, więc jest to naprawdę dość długi czas i bardzo mi się podobało to, że FIFA również odzwierciedliła jego karę w rzeczywistości. I teraz pewnie możemy się zastanawiać, bo ostatnio doszło do dość głośnej afery chociażby z panem Valverde, który uderzył jednego z piłkarzy jakiegoś tam mniejszego hiszpańskiego klubu, już nawet nie pamiętam, jak się nazywał. W każdym razie tutaj akurat głównym aktorem był Valverde i pewnie zostanie on zawieszony na kilka miesięcy, jeżeli chodzi o początek przyszłego sezonu. Czy to również wiąże się z kolejną karą w FIFA, a już bardziej EA Sports FC nie wiem, choć się domyślam, że może również taka kara być, bo chociażby jeżeli chodzi właśnie o Suareza taka kara była, no to i z Valverde powinna być, przynajmniej tak byłoby sprawiedliwie.
I również mamy tutaj przykład Sadio Mane, który niedawno na treningu uderzył, w sensie nie na treningu, była właśnie sytuacja, gdzie Kingsley Coman chyba po meczu otrzymał gonga od Mane, także czy również Mane będzie usunięty? On prawdopodobnie nie, bo już byśmy otrzymali jakieś zapewne komunikat od EA, ale co ważne, sama FIFA go nie wykluczyła, więc być może dlatego również w grze także nie będzie. Ale również otrzymał karę od EA Sports, co jest bardzo zabawne, ponieważ ktoś wrzucił na Reddita informację, że EA usunęła Mane tutaj cechę piłkarza drużynowego. No nie ma się co dziwić, skoro przyfasolił swojemu koledze, no to raczej dobrym przyjacielem drużyny nie jest. Aczkolwiek też ważna informacja jest taka, że nie wiem, kto jeszcze w ogóle patrzy na te cechy, jeżeli chodzi o tryb kariery, bo możemy sobie zobaczyć chociażby Leo Messiego, który ciągle ma wpisaną statystykę piłkarza jednego klubu. No a jak dobrze wiemy, Messi już dawno odszedł z Barcelony i nie jest piłkarzem jednego klubu, także jest to głupia cecha, ale wciąż właśnie Argentyńczyk ją posiada. No ale wydaje mi się, że jest to bardzo fajny sposób, że EA w jakiś sposób zareagowała, jeżeli chodzi o Mane, chociaż myślę, że gdyby nie ta ciekawostka, to nikt by o tym nawet nie wiedział. To by było na tyle, pamiętaj łapce w górze, subiku i do usłyszenia o 20 na YouTubie.